Wszyscy, którzy mieli okazję usłyszeć brytyjską wokalistkę Lolę Young, wiedzą, jakie emocje potrafi w swoich utworach wzbudzić. Jej hit Messy zyskał ogromną popularność, a artystka stała się jednym z najbardziej obiecujących głosów na scenie muzycznej. Jednakże, w mijającym roku, Lola ogłosiła, że jest zmuszona na pewien czas wstrzymać swoją działalność koncertową, co zaskoczyło jej fanów i wywołało wiele spekulacji. Decyzja ta zapadła po trudnym incydencie, który miał miejsce podczas występu na jednym z nowojorskich festiwali. Na swoim Instagramie artystka poinformowała, że musi zrezygnować z nadchodzących koncertów, w tym z planowanej trasy po Wielkiej Brytanii, Kanadzie, Stanach Zjednoczonych oraz Meksyku. Miała także wystąpić w Południowej Ameryce oraz Europie. Lola wyraziła głęboki smutek związany z jej decyzją, podkreślając, jak bardzo dla niej boli to, że zawodzi swoją publiczność. Mimo to, ma nadzieję, że jej fani nie odwrócą się od niej w tym trudnym czasie. Przyczyną zawieszenia działalności koncertowej jest narastający ból kręgosłupa. Decyzja ta nastąpiła po dramatycznym incydencie, który wydarzył się podczas występu w Nowym Jorku. W trakcie swojego koncertu Lola zaczęła sygnalizować, że źle się czuje, aż ostatecznie zasłabła na scenie. Natychmiastowo udzielono jej pomocy, a koncert musiał zostać przerwany. Po wszystkim artystka uspokoiła swoich fanów przez media społecznościowe, ale przyznała, że ostatnie dni były dla niej wyjątkowo trudne. Dnia 26 września jej menedżer Nick Szymanski ogłosił, że Lola nie wystąpi na festiwalu w New Jersey. Potwierdził, że decyzja była podyktowana troską o zdrowie i bezpieczeństwo artystki, a nie lekceważeniem publiczności. Wokalistka od lat zmaga się z własnymi problemami zdrowotnymi, zdiagnozowano u niej zaburzenia schizoafektywne. Objawy tej choroby, łączące cechy schizofrenii i zaburzeń nastroju, takie jak depresja czy epizody maniakalne, znacznie wpływają na jej życie. W wywiadach Lola podkreślała, że czasami musi wycofać się z życia publicznego, aby zadbać o swoje zdrowie. W przyszłym roku planuje zgłosić się na odwyk od kokainy, co stanowi dla niej ważny krok w walce o lepsze samopoczucie. Ta determinacja do zmiany jest godna podziwu i pokazuje, jak ważne jest dbanie o siebie, nawet w obliczu kariery w blasku fleszy. Kiedy spojrzymy na jej sytuację, widzimy, że jest to nie tylko historia artystki, ale także opowieść o walce z osobistymi demonami i o potrzebie odnalezienia równowagi w życiu. Z pewnością fani Loli Young będą czekać na jej powrót, ale najważniejsze jest, aby wokalistka mogła w pełni zadbać o swoje zdrowie i odnaleźć wewnętrzny spokój.